Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. I dzisiaj kontynuacja rozprawy sądowej Julii Wandelt i Karen. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to jak zwykle odsyłam Was do mojej playlisty, tam macie filmy sprzed paru lat na temat Julii. No i ostatnie parę dni, jeżeli chodzi, ostatnie parę dni, tak naprawdę omówienie całej rozprawy od początku. Dla przypomnienia lub osób, które tutaj przypadkowo wpadły, Julia Wandelt to Polka, która parę lat temu zaczęła do internetu wrzucać nagrania, w których twierdziła, że jest zaginioną Madeleine McCann. Maddie zaginęła w dwa tysiące siódmym roku w Portugalii podczas rodzinnych wakacji i od tamtego czasu nie ma żadnych dowodów na to, co się z nią stało. Rodzina nadal jej poszukuje, chcą jakichkolwiek odpowiedzi, no są zdesperowani, a Julia parę lat temu powiedziała, że zauważyła podobieństwa w wyglądzie. Pamięta też bardzo dużo rzeczy z dzieciństwa, które pokrywają się z dzieciństwem Maddie. No i w ciągu ostatnich paru lat chciała po prostu przekonać jak największą ilość osób, że jest Maddie i bardzo, bardzo mocno naciskała na testy D N A, e, rodzinę McCannów. Dzisiaj omówimy sobie dzień piąty, szósty oraz siódmy rozprawy sądowej. E, no nie mamy za dużo informacji, ja wiem, że się powtarzam w tym wszystkim, ale, e, mniej więcej wiemy, co się działo którego dnia. No i zaczynamy od dnia piątego. Zagalopowałam się, a powinnam powiedzieć, przypomnieć, dlaczego ona jest w sądzie. Wraz z Karen, z osobą, która ponoć pomagała jej w nękaniu rodziny McCannów, są właśnie pozwane o nękanie. Julia wydzwaniała, wysyłała es em esy, listy, pojawiała się na czuwaniach, a nawet pod domem McCannów. Mimo że ją prosili, aby przestała, nie brała tego do siebie, no i po prostu rodzina miała dosyć. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego Julia została aresztowana na lotnisku, gdzie była odbierana przez Karen i przyznała się, że przyleciała do Wielkiej Brytanii, aby dalej nękać rodzinę McCannów. Co prawda nie powiedziała, że nękać, ale chciała dalej się z nimi kontaktować i usiłować, e, wymusić ten test D N A. Więc została aresztowana i w tej chwili toczy się proces sądowy i jej oraz Karen grozi do dwunastu miesięcy więzienia. Teraz możemy już przejść do dnia piątego, który miał miejsce w piątek. Każdego dnia pojawiają się nowe osoby, które zeznają w tej sprawie. No i tego dnia mamy ciocię Kate, czyli mamy Maddie. Jest to Janet Kennedy, która mówi, że podczas jednego czuwania, na którym Kate i Jerry nie byli obecni, Julia pojawiła się i podeszła do niej. Kobieta powiedziała, że miało to miejsce trzeciego maja ubiegłego roku, no i ona bardzo często pomagała w zorganizowaniu takich spotkań. Nazywa to spotkaniem, ponieważ, e, nie lubi określenia czuwanie. Mówi, że zawsze rozwieszała plakaty, zdjęcia Maddie, zapalała lampion i modliła się z grupą ludzi za tak naprawdę wszystkie zaginione dzieci. Kate i Jerry zeznali podczas, e, ostatnich paru dni, że nie byli na tym czuwaniu ze względu na to, że nie chcieli narażać się na konfrontację z Julią.
I Julia faktycznie tam była. Pojawiła się w kościele i powiedziała, że chciałaby porozmawiać z rodziną. Kiedy Janet ją zobaczyła, była zdziwiona. Byłam zaskoczona. Spojrzałam na nią i od razu pomyślałam, to nie jest nasza Maddie. Nie było żadnej możliwości, aby to była ona. Chciałam być bardzo spokojna i uprzejma, więc przyjęłam kopertę i podziękowałam. Ale jest coś takiego jak rozpoznanie kogoś intuicyjnie i po prostu wiesz, że to ta osoba. A w przypadku Julii tego nie było. Janet powiedziała, że przyjęła kopertę. W niej podobno miały być dowody na to, że Julia faktycznie jest zaginioną dziewczynką. Ale po tym, jak Janet dowiedziała się, jak kobieta nęka rodzinę, postanowiła zniszczyć kopertę, którą wcześniej od niej przyjęła. W dalszych zeznaniach powiedziała, że taka sytuacja nigdy nie miała miejsca. Julia była jedyną osobą, która kiedykolwiek przyszła na czuwanie, twierdząc, że jest Maddie. Było to oczywiście dla nich bardzo trudne, a jeżeli chodzi o ciocię Kate Janet, powiedziała, że dla niej wyjątkowo, ponieważ są tak blisko z Kate, że ona traktuje ją jak córkę, więc oczywiście wszystko, co jej dotyka, co sprawia jej przykrość, dotyka też ją. Następnie na salę wchodzi pastor, który zna rodzinę McCannów od dwa tysiące siódmego roku. I mężczyzna od razu powiedział, że rozmawiał z Julią i nie widzi żadnego podobieństwa, nie ma możliwości, że jest to Maddie, mimo iż kobieta tak się przedstawiała. Zeznawał też detektyw Mark Draycott, który prowadził śledztwo przez Scotland Yard od dwa tysiące jedenastego roku. Wyjaśnił, że celem operacji Grange było ustalenie, co naprawdę stało się z Maddie. Detektyw powiedział, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Julia zadzwoniła do niego i wysłała maila zatytułowanego osiem powodów, dla których mogłabym być Maddie. A do tego dołączyła swoje zdjęcia. Powiedział, że podczas rozmowy z nią, kiedy powiedział jej, że nie ma opcji, że jest Maddie, Julia tak naprawdę wyglądała na zadowoloną, co jest takie sprzeczne z tym, co widzieliśmy, ponieważ nawet na sali sądowej w ciągu ostatnich paru dni, kiedy ktokolwiek powiedział, że nie, nie jesteś Maddie, nie jesteś naszą córką, kobieta po prostu głośno szlochała. Wiem, że większość z nas, która omawia takie rozprawy sądowe, słuchamy tego, jesteśmy zawsze najbardziej zainteresowani dowodami, aby usłyszeć, zobaczyć, przeczytać. No i tutaj podczas tego dnia odtworzono w sądzie rozmowę telefoniczną Julii z detektywem Draycottem, która również jest na YouTubie i można sobie jej posłuchać. Na nagraniu słyszymy, jak detektyw mówi do Julii, że nie jest Maddie McCann, że nie będą robić testu D N A, że nie mogą w ten sposób wykorzystywać pieniędzy kraju tylko dlatego, że dziewczyna sobie coś wymyśliła, no i że oni są pewni, że ona nie jest zaginioną dziewczynką. Detektyw mówi, masz kochających rodziców w Polsce.
Nie ma żadnych faktów potwierdzających, że jesteś Maddie. Jeśli ponownie skontaktujesz się z nami lub przyjedziesz do Leicester, możesz zostać oskarżona o nękanie. No i to też miało miejsce, ponieważ Julia nie dawała za wygraną. Po krótkiej przerwie detektyw był przesłuchiwany przez prawnika Julii, no i w pewnym momencie powiedział, że miał wrażenie, że Julia mogła być wykorzystywana przez innych i dlatego w ten sposób się zachowywała. Nie ma innych informacji na ten temat. Mam nadzieję, że to wszystko w pewnym czasie niedługo będzie opublikowane. Jestem ciekawa, czy tu właśnie chodzi o Karen, bo na razie dni mijają, a Karen jeszcze nie zeznawała, nie wiemy tak naprawdę, co ona ma z tym wszystkim wspólnego. Kolejna zeznawała sierżant Samantha Harper, która rozmawiała z Julią i z Karen. Powiedziała, że Julia wydawała się być bardzo roztrzęsiona, podekscytowana i mówiła bardzo, bardzo szybko. Miała ze sobą bardzo dużo dokumentów na temat testów D N A. Karen z kolei wydawała się dużo bardziej spokojna i rozsądna. Kolejnego dnia na sali odczytywano jeszcze większą ilość wiadomości od Julii do Kate. Nie blokuj mnie, nie odrzucaj, nie poddawaj się. Płaczę, gdy tylko słyszę twój głos. Jesteś moją mamą, ty wiesz, że to ja. Pamiętam, jak mnie przytulałaś tuż przed porwaniem. Pojawiły się też wiadomości głosowe. Wiem, że pewnie myślisz, że Maddie nie żyje, ale żyje i ja udowodnię ci, że nią jestem. Pamiętam nasz ogród, pamiętam nasze rodzinne grille, był tam Jerry, inne dzieci. Proszę, ja cały czas płaczę, gdy tylko słyszę twój głos. Nie jestem kłamczuchą, nie jestem szalona. Czuję naszą więź i nie umiem tego wyjaśnić. Jesteś jedyną osobą, która może mi pomóc. Cały czas tęsknię, pamiętam wszystko, proszę potraktuj mnie na poważnie. W kolejnych wiadomościach dziewczyna błaga o testy D N A. Cały czas mówi, że jest córką Kate. Cały czas ją nęka. To miało miejsce przez trzy lata. Trzy lata Julia cały czas wysyłała wiadomości, es em esy, a nawet pojawiała się pod ich domem, o czym mówiliśmy w ostatnim moim filmie. Wiem, że tu brzmi, jakbyśmy wszystko powtarzali, tak to po prostu wygląda na salach sądowych, ale nie mówiliśmy jeszcze o Karen. I tego dnia odtworzono nagranie, w którym Karen Sprague prosi Kate o wykonanie testu D N A. Jeśli naprawdę chcecie znaleźć swoją córkę, to błagam, zróbcie test. Jeśli to nie ona, to Julia was zostawi. Może to wszystko jest tylko jakąś przykrywką. Proszę, potraktujcie to wszystko poważnie. Następnie mamy przesłuchanie kolejnego detektywa, który również pracował nad operacją Grange. Powiedział, że otrzymali dwadzieścia dwa tysiące e-maili i zgromadzili czterdzieści dwa tysiące dokumentów. Tutaj nie chodzi tylko o Julię, tylko o całą sprawę odnalezienia Maddie. Van Delt nie była też jedyną osobą. Pojawiło się dokładnie dwanaście kobiet, które uważały, że mogą być zaginioną dziewczyną, ale wszystkie zostały wykluczone. Co ciekawe, to to, że detektyw Cranwell powiedział, że tuż po areszcie Julii pobrali od niej, od niej próbkę D N A. Chcieli udowodnić i pokazać, że nie jest ona Maddie.
Dziewczyna niedługo przed aresztem zaczęła kontaktować się z rodzeństwem zaginionej dziewczynki, no i to było coś, czego wszyscy chcieli uniknąć. I nawet detektyw powiedział, że miał obawy, że nawet jeżeli wynik wykluczy jej tożsamość i jakieś więzy z rodziną McCannów, to Julia może oskarżyć detektywów, policję o manipulację. Ale wiedział, że muszą to zrobić. No i dostali wynik jednoznaczny. Julia nie jest Maddie. Na pewno jesteście ciekawi, co na to wszystko Julia. No i detektyw opowiedział, że odwiedził ją w więzieniu, powiedział, że pobrali próbkę po areszcie w lutym. No i po badaniach laboratoryjnych dostali dowód na to, że Julia to nie Maddie. Zapytali jej, czy ty wiesz o tym? Wiesz o tym, że nie jesteś Maddie, prawda? Na co dziewczyna odpowiedziała, a macie jakieś dokumenty? Po czym zaczęła mówić o jakimś ekspercie, którego wynajęła, który porównywał jej D N A z próbkami z akt portugalskich em, i że właśnie coś tam znalazł, dlatego ona też myśli, że może być zaginioną dziewczynką. Mimo iż detektyw powiedział jej, że mają na to dowody, mają dokumenty z laboratorium, no to Wandelt nadal mówiła, że prawdopodobnie jest Maddie i że wydaje jej się, że oni nie chcą wcale jej odnaleźć. I tak naprawdę to by było na tyle. Omówiliśmy dzień piąty, szósty i siódmy. Gadam tu niecałe dwadzieścia trzy minuty i wiem, że nie wydaje się to być zbyt duża ilość informacji, ale jak cały czas powtarzam, niestety za dużo nie wiemy. Ja nadal czekam na to, co powie Julia, na to, co powie Karen. To wszystko to jest, tak jak mówiłam na początku, oskarżenie o nękanie. I dziewczyna faktycznie wydaje się być przekonana, że jest Maddie. Bardzo możliwe, że usłyszymy zeznania od psychologa, od jakiegoś lekarza i Julia nie wyląduje za kratkami, tylko może w jakimś ośrodku, który pomoże jej wyjść z takiej choroby psychicznej. To wszystko jeszcze przed nami, więc oczywiście będę wam dawała znać. Zobaczę, jaka ilość wiadomości em, czy zapisanych notatek przez dziennikarzy pojawi się w internecie, czy faktycznie powinnam robić codzienne update'y, czy może właśnie składać to w jeden film. Wiem, że wiele osób lubi takie codzienne update'y, bo wiecie też, że codziennie u mnie pojawi się na kanale taki filmik, a tak tutaj jest cisza, bo składam to w jedną część, więc też dajcie znać, co wolicie. Czy wolicie, żebym właśnie robiła to codziennie, w krótszym formacie, czy może co parę dni, czy raz na tydzień, ponieważ no na razie wydaje się być to dosyć powolna sprawa. Ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli tego jeszcze nie robiliście. Jeżeli są jakieś tematy, sprawy, które chcecie, abym omówiła, jakieś nadchodzące rozprawy sądowe, których bylibyście ciekawi na takiej właśnie zasadzie omawiania codziennie lub raz w tygodniu, dajcie mi koniecznie znać. Ja Wam teraz dziękuję serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa.